Kolarzy kurkami będziesz karmić?
No zobacz, po drodze idąc. No jedźcie.
Za 15 minut start dystansu hobby. Ja widzę, że wy już jesteście w sektorze ustawione. To która będzie pierwsza dzisiaj?
Myślę, że Zuzia.
Zależy.
Potrenowane.
Zobaczymy, no.
Potrenowane było.
Potrenowane było.
I macie czerwone rowery. Czerwone są najszybsze?
Tak.
Tak.
Plus 10 do prędkości.
O której godzinie pan startuje?
O 11.
O 11. Czyli to jest teraz właśnie moment, żeby zacząć jeść.
Tak, bo ja rano o 6 wyjechałem z Radzymina.
Więc śniadanie o 5.
Tak.
I to już jest sprawdzona metoda.
Najpierw. Tak, zawsze przed tym startem zawsze to jemy.
Cześć, jesteśmy tutaj z złotym numerem 20. Złoty numer 20 to znaczy, że to nie jest przypadkowa osoba tutaj na maratonie, tylko rzeczywiście pasjonat. Który to będzie pana maraton?
Chyba 11 sezon, albo już nawet 12, bo pierwszy sezon, tak, sezon.
Sezon. Jesteśmy tutaj z twórcami trasy. Czego się możemy spodziewać dzisiaj?
Najwyższe przewyższenie ma 220 metrów, 229 metrów nawet dokładnie. Także podjazd jest dosyć długi, ciężki, wymagający, a szczególnie w dzisiejszą pogodę. Troszeczkę ta trasa jest interwałowa, techniczna na koniec. Generalnie dosyć myślę, że niewiele czasu zajmie szybkim kolarzom przybycie na metę.
And no one makes me feel like you do, and no one sets my body on fire. No one gives me shivers like you. Oh, no one does it better.
Oh, no one does it better. And no one makes me feel like you do. And no
Bardzo prosta trasa.
Bardzo prosta trasa. Czyli zadowolona jesteś dzisiaj?
Bardzo.
Powiedz, jak jest.
Trasa była bardzo malownicza. Miejscami bym powiedział, że nawet chciałem się zatrzymać, podziwiać widoki.
No i po co wam to było?
Bo pyszne drożdżówki później dają na zakończenie. Naprawdę warto było męczyć się tyle czasu.
Ja na bigos przyjechałem.